Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy nagrywać z Abim horror.
Okej.
Dobra. I tak, będziemy dzisiaj nagrywać Emily Horror. Czemu się kręcisz w kółeczko?
Chodź, idziemy.
<laughs> Dobra.
Idziemy do dwóch osób, chodź.
Mhm.
Wejdź.
Okej. Bo jeżeli chcecie jakąś grę, którą wy macie polecić, to możecie polecać. Napiszcie jemu, żebyśmy zagrali w Total Drama.
Nie.
No weź. Total Drama to fajne jest.
Bardzo.
No. Ja to nagrywałam. Dobry wieczór, szefie. Aha.
Coś się stało.
No.
To się stało 24 godziny temu.
Okej.
Jak? No za szybko. Jedna. Probably is run away. This case as different is strange.
Mhm.
Okej, czyli po prostu musimy to sprawdzić, czemu ona zaginęła, przez co i gdzie jest w tej chwili.
A mi się widzę połamał palec. Dokładnie.
No. Więc no nic ciekawego nie ma, ale to tam.
Gra stworzona przez bla bla bla. Pozdrawiamy twórców tej gry.
No, to jest kupa, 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 kupa.
Jak tam twój chłopciak?
Emila, cicho bądź. Sorry za moją siostrę.
Spoko, luz. A, i w ogóle siema Emilka. Gramy w grę o nazwie Emilka. <laughs>
Co?
<laughs> Gramy w grę o nazwie Emilka.
Ale fajnie.
Czyli Emily. No wiem, że fajnie. Też się cieszę, że Emilka. Gramy w Emilkę. Idziemy, Emilko. Chodź, Emilka. Ja też jestem Emilka.
No.
Jestem Emilka i jestem chotka. No aha. Wyjść nie możemy.
Nie możemy nic zrobić.
Ale...
Serio, to się nazywa Emilka?
No.
Chwila. Read the newspaper. A, station. No to chodź tutaj.
Dobra.
O.
Jak coś, za moment wracam.
Tak, tak.
Jestem.
Show me hell and fire.
Jestem. Ojej.
Ba, ba, ba. O, ja chcę już iść, o. Chodź.
Mhm.
Go down to the deer path. No okej, czyli idziemy przez...
Idziemy w kierunku Emilki.
No tak. Emilko, chodź do nas.
Emilka poszła.
Aha, uciekła od nas. No co za...
Co za jędza.
No serio.
Czemu nie mogę mieć własnego skina?
Ale co własnego? Otwórzcie nam, Emilko, otwórz.
Boję się.
Objective.
Poznaj dom.
Eksploruj dom. Okej.
Poznaj dom. To jest poznaj dom, nie eksploruj.
Ale dla mnie eksploruj.
Dobra. O, motylki!
Oj.
O, jakie urocze!
Wciśnij F.
F? A!
Ale nie używaj, bo ta latarka ma baterię.
Bateria. Dobra.
No, więc nie używaj tak, wiesz, tak, no tak często. No.
Dobra.
To będzie nie fajnie, Emil. Co ja gadam?
<laughs>
Dobra, find
Dobra. Dobra. To tak. Nie wiem, ja nie kumam tej gry. To Abi za mnie wszystko robi.
Ty chamie.
<laughs> Jak tyż mnie nazwał?
Nie wiem.
To było nagrane!
Misio tu jest. Nie, nieprawda.
Dobra.
To, nie możemy się ruszać. O, dobra.
Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ja chcę się z tego czegoś wydostać. Mi się nie chce w to grać.
A. Dobra, tu. Dobra, mówmy.
Nuda.
Julka, już mnie wkurzasz.
<laughs> O, ścieżki, środek dezynfekujący, lawenda, boster, środek dezynfekujący. O, zobaczcie. Na zdrowie, Emila.
Psiknij se w głowę, może będziesz ładnie pachnieć.
Aha. Niemiłe.
To. No, miłe to jest.
Niemiłe.
Chyba. A, sorry.
Wiesz, że ty teraz mnie pocisłeś?
Dobra. A.
Gościu, to jest niemiłe! Ej, to jest niemiłe!
Sorry.
To co?
No sorry, no takie sorry, no.
Że co?
To przepraszam.
No to jest niemiłe.
O, o.
Że co?
O. Wyjdź za mnie. Wyjdź za mnie.
Tak.
Omg. Idziemy dalej. No posuń się.
No aha.
A to... No. Idziemy dalej. Dobrze, mamy jakieś...
Nie, ja nie wnikam.
O, auto.
Mhm. OMG.
Jestem w aucie.
No.
5. Mamy.
Jupi.
Jeszcze nie... Ile jeszcze? Nie wiem, bo nie umiem liczyć.
12. 12.
Ojej, ojejku, Kubiks napisał komentarz. Ojej, jak się zesrał. Nie zesraj się, kurwa. Już nie wkurwiasz, zjebie walony. Nie idź w pizdu.
Dobra. Słyszysz, Kubiks?
Nie, jesteś zjebem. Proste.
No, rel.
Fanka Koneko, to jest jakiś dobry, dzień dobry, jakiś... Ojo! Oj, ja zapomniałem, że kliknąłem usuń i teraz nie wyświetlają się tylko komentarze. Ojej,
Ojej.
jak mi przykro.
No.
Ja się popłaczę, ja zesram. Dobra, idziemy dalej.
Dobra. A o co tu chodzi?
Musimy znaleźć kilka rzeczy dotyczących co się stało właśnie z Emily.
Uuu, buty.
Tutaj są rzeczy, które szukamy,
Mhm. To ja nie wiem.
żeby zbadać jej odciski paluszek. Dobra. Mamy 6. O, mam jakiś kluczyk. Idziemy do piwnicy.
O, a ja znajdę 7.
Chyba. Aha.
Znalazłam 7.
Aha.
Na górze był.
Fajnie, fajnie. Okej, to czyli musimy otworzyć drzwi. Chyba te musimy otworzyć.
O, znajdę kolejną.
O!
A nie.
Otworzyłem.
O.
Ile kasy! O mój Boże, ale rich bitch.
Gdzie ty? Ej, bo ja utknęłam.
Ja utknęłam.
No to musisz się wydostać.
Ale jak ja mam się wydostać? Jak ja utknęłam?
Nie wiem.
Ja nie wiem, gdzie jestem! Czekaj, włączę latarkę. Gdzie?
Jezus.
Co się stało?
Nie wiem.
Czemu ten miś ma nóż w głowie?
Jaki?
Tu.
Co? Gdzie?
Ja się boję.
No bo on lubi. Nie ma. <gasps> O Ouija! O Ouija! O Ouija.
Ale co?
No tutaj. Hello.
Gdzie?
Nie, nie, no tu. Na dole, tu. Ślepa, o tu.
A!
Tu.
O co tu chodzi w tej grze? Bo zawsze się zastanawiam.
Nie, a idź.
A wiem! Wiem! To takie coś do wróżenia. Takie coś. Chyba.
Jezus.
<laughs> O nie wiem, co to jest. Możecie mi sobie napisać.
Bierzesz trójkąt i przykładasz do tej tablicy
Mhm. No. Mhm.
i mówiąc pytania. Na przykład, gdzie jesteś, co robisz, te tam inne tam rzeczy.
A. Okej. Dobra. Okej.
No.
Dobra, jak coś za moment wracam.
Okej.
Dobra, już jestem. Ale tu nie to.
Jezus, co teraz geje?
No nie wiem. Tu są jakieś głupie rzeczy, ja w ogóle totalnie nie rozumiem i no. I mam wywalone na tą grę. <laughs>
Czyli jak każdą inną w sumie.
O. Aha, nieprawda, znalazłam 10. O.
Wow, brawo.
No.
O, a ja idę 11.
Okej. To jak coś zaraz wracam.
Jeszcze jedno.
No. Wow, a mi umie liczyć. Czyli 12 jeszcze.
No, coś w tym stylu.
Mhm. Okej. Moim zdaniem tutaj jest w piecu wskazówka.
No bardzo.
Dlatego, że jest ciepły jak... <laughs>
A, miło mi.
Trochę czuję się skringowana.
A ja nie.
Dobra.
Wiesz, ale w innych rzeczach też jestem dobry. Uważam. Dobra, ja idę na górę. Bo tu nie ma co robić, a ja wolę być u góry.
Mhm. Ja też. O, miś! Jaki uroczy.
What the fuck?
Ukryję się za misiem. Misia! <laughs> Abi, chodź tu!
Jest.
Misia!
Nie, nie chcę.
Chodź tu!
Nie.
To jest ta Misia Games!
Sremes. Nie chcę jej widzieć. Bo ona jest brzydka.
Jak ja.
Zaraz ci walnę.
Billy, co to jest ten Billy cały?
Imię.
A, to w ogóle, no posuń się, no.
Męskie, no posuń się.
No posuń się.
Się posuń.
Ty się posuń.
Tam coś widzę.
Co?
No bo gdzieś tam jest jakiś wisiorek, ale nie mogę go
Zbadać.
zebrać. O.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma, jest nudno i tu nic nie ma.
To szukaj!
No dobra, już. Tylko muszę...
Niedobry widzu.
No dobra.
No.
Tu nic nie ma. Nie wiem.
Szukaj wszędzie.
Jestem ślepa.
Jak ja.
Nie wiem. Już jestem. I tak. Tutaj widzowie jest ta kawa, co nie? I moim zdaniem powinniśmy sobie zrobić kawę.
Ciekawa.
<laughs> No bo no, to jest najrozsądniejsze wytłumaczenie.
Bardzo.
Ale to jest nudno. Weź ty tego szukaj. Szybciej.
No, a co ja robię?
No ale szybciej tego szukaj.
Ja ci przypomnę, że to ty pierdzielisz do widzów, a nie ja.
No. <laughs> Tak, bo muszę coś zrobić, aby widzowie się nie nudzili, dlatego muszę do nich gadać.
Dobra.
Okej.
Dobra. To tak. Nie wiem totalnie, gdzie są te rzeczy, widzowie, ale ja wiem jedno.
Tak.
Aby mnie oskamował.
Nie można patrzeć.
Niby o co?
Nie wolno.
No bo powiedział, że tu nie ma rzeczy, a nie sprawdził wszystkiego.
Ja sprawdzam wszystkie pokoje.
Nie sprawdzasz. Nie sprawdzasz.
Sprawdzam i szukam. Widzisz, szukam.
A ja znajdę szybciej, bo ja już widzę. Jak tu się skacze?
Ja to już zebrałem, a drugi
O, mój laptop. Mój laptop tu jest.
inny, bo ty masz chyba Lenovo. Laska, jest wejście do góry.
Nie, nie mam Lenovo. Widzę. Wiem.
No, takimi my jesteśmy zjebami.
Nie, ja nie.
Jak ten...
Dobra.
Jak...
Dobra. To tak, jesteśmy tutaj i mamy...
O, kluczyk jest. Kluczyk jest. Gdzie jest kluczyk?
A gdzie było ostatnie?
O tam. Gdzie... Nie wiem, a ty nagrywasz już?
Tak.
Dobra. Mam kluczyk.
Dobra.
Idziemy do
Mhm.
Chodź.
Jak coś, sorry za psa, bo moja siostra go denerwuje.
No chodź, idziemy do piwnicy, chodź.
Nie, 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 ja tam nie idę.
O, open door.
Nie.
O.
Uff, nie musiałam tam wejść. Dobra, część pierwsza mamy za sobą, widzowie, a wam jeżeli się podobało, możecie pisać w komentarzu. Ale...
Ale jeszcze.
Nie, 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 nie!
Jeszcze jest.
Nie, to jest część druga. Mieliśmy tylko pierwszą.
Zamknij się już się tam.
Co? Jak coś? <laughs> Sorry za psa.
Nie kurwa.
Dobra. Okej. Dobra, a gdzie my mamy tu znaleźć jakiś kod do drzwi?
Mamy szukać rzeczy.
Ale tu nic nie ma.
Kodów.
Zapal światło.
Masz latarkę od tego.
Ale tam było zapalone światło. O, zapal.
Ale...
O.
I ogólnie można już skakać.
Jej! Wreszcie! Mogę męczyć klawisze.
Wreszcie.
Tak, on męczy ciebie.
Tak.
A! Ty parówo czarna.
<laughs> Pierwszy raz słyszę, jak Abi się boi. Dobra. A gdzie to było?
Nie, no gdzieś tutaj się ona pojawiła, ta brzydulka krzywa.
Ja zaskoczę z fotela, jak ona tu gdzieś będzie. <laughs>
Dobra, to ja muszę wpisać.
To taki... To jest...
Musimy chyba uciekać, wiesz? Run, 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 run.
To jest... Ja nie mam rany, ja nie mogę odwrócić kamery! Ale ja nie mogę odwrócić kamery!
To...
Nie mogę odwrócić kamery! A! Jesteśmy zgubieni!
O.
Co jest? Czy ja nie mogłam odwrócić kamery?
Bo ty nie masz myszki, dlatego.
Sposób na wyłączenie świateł. Na wyłączenie świateł, ale światła są wyłączone.
Aha.
Jak my mamy znaleźć tu sposób, skoro go nie ma? Dobra, teraz daj mi coś zrobić. O.
Ej, dzwony.
Jak my...
Oła.
Ej, tu się nie da.
To. A co się nie da?
Dobra, a jak znajdziesz ten przełącznik, to dasz mi, żebym kliknęła, bo ja chcę też być taką sigmą w odcinku.
O, Bessie, chodź. Kochani, chodź.
<laughs>
No chodź, dobra, chodź.
Dobra. <laughs>
Zobacz twoją przyjaciółkę.
O matko!
<laughs> Nie no, łe. Cześć, bidulko. Cześć. Chodź, ale ty jesteś smutna, nie? Dwa, cię ty, kurde, zdychaj, ty brzydka gówniara.
Współczuję. Chciałabyś pogadać?
O, <laughs> spadłem.
<laughs>
Zdychaj, umieraj.
Nie! Nie, nie wolno tak traktować.
Idź sobie, idź sobie, idź.
Biedna.
Idź do łóżka, idź tam śpi. Idiotko głupia. Czekaj. O, dobra, dobra, o. O. O.
Biedna.
O. Nie XD, wiemy.
No jak nie?
Nara, parówo, umieraj tam sobie i se ta nie ma jej.
Ale ty wredny.
Dobra, wiesz co, to może sobie chodźmy.
To przez ciebie. Ona idzie na ścianach, widzisz, to przez ciebie.
No wiem, o, what the fuck? Sufit to jest nie ściana.
Dobra, nie umiem tego języka.
Sufit. What the fuck? <laughs> O, chodź.
Czemu ona mnie atakowała?
Ale ładne różowe.
Tu nie ma nic. Ej, to nie jest straszne, bo tu nie ma pająków.
O kurde.
Co się stało? Nie opuszczaj mnie.
Labirynt.
Gdzie ty jesteś?
O.
Ja się boję. Teraz już się boję.
O, chodź. Chodź.
Gdzie ty?
Tutaj tył. Chodź.
A.
O, krew. O, ale ładny ketchup.
Jaki ketchup?
No ketchup.
Nie gadaj, że tu jest jakaś krew.
No.
Nie. O nie, ja mdleję. Nie patrz w dół, nie patrz w dół.
Ojej.
O matko.
O, patrz krew.
Dobra. Tylko muszę podłączyć ładowanie.
Chodź.
O matko.
Chodź tu, gdzie ja.
No już, już, już. Muszę podłączyć. A. Nie, nie mogę. O. Ała. Moja ręka. Prąd mi kopnął. Matko jedna.
Chodź.
Czekaj moment, czekaj. Okej, to tak, widzowie, idziemy.
Chodź.
Nie wiem.
O, patrz, ale ładna gra. O, tu, dół, dół, dół.
Gdzie? Matko jedna!
O, i tutaj.
No nie gadaj.
O, o, i tutaj. I tutaj otwieramy.
To jest ketchup. Tak. Na pewno.
Co? O, patrz, a tu jest morda. Jaka ładna.
Boję się.
O. To to jest? O, Billy. A nie,
Co to za morda?
nie, to jest.
Nie! Nie, nie, nie. O, już mogę przywrócić.
A, ojej, ale on straszny jest. Ojej.
Widzowie, złamał mi się paznokieć, proszę.
XD.
<laughs> A ty się z tego śmiejesz?
O, no bo to były tipsy.
To nie były tipsy.
Nie?
To był paznokieć.
Tipsy.
Paznokieć.
Przyklejone.
Paznokieć.
One były przyklejone i dziurka.
Dobra, cicho.
<laughs> Dobra, chodź.
To był paznokieć. Proszę. On się tym nie przejmuje.
O, to. Ale tips to są paznokcie, ale sztuczne.
No.
No właśnie.
Racja.
Ale przynajmniej no chciałam się pozbyć tych tipsów. Paznokci. To widzowie, to chciałam. Kiedy kończymy odcinek? Bo się robi nudno.
Nie, też bym chciał.
Dobra, to kiedy kończymy?
Nie możemy teraz, bo mi się w to coś grać już.
No.
Nie. Nie, bo to mi obrażę jak tam nara.
Dobra, widzowie. Ja nic nie robiłam. No to pa, widzowie.
Nara. Nara.
Bajo, pozdrawiamy was wszystkich.
Nara.
Oprócz Kuby.
Nie. No. Cztery.